Gdzie to jest? Jak to się nazywa?
Może nie wiem, czy ci mózg wypaliło to piwko, to jest...
Jeśli coś nie wiem, coś czytają, ja nie
Najbardziej Stadion.
Stresujące momenty.
Oglądaliśmy właśnie tam w środku. Myślę, że to nie dosyć dobrze będzie. A powiem szczerze, o ile na pierwsza połowa była rewelacyjna. Pierwsza połowa była rewelacyjna w
A Piotr?
Zobacz, jak obronienie, wszystko fajnie, wszystko
Nie, Karol zawsze. Żadna
Dobra, proszę Państwa, proszę usiąść.
A Piotr robi piękny żałuję, że nie było.
Dobrze, jeżeli wszyscy są gotowi, to Karol? Karol, bo tutaj nie jesteś w kadrze podobno, a jesteś istotną.
To jest
Przytyłem. Tego nie powiedziałem. Sorry, że cię przedstawiam, ale już jestem to dobra, proszę Państwa, jeżeli wszyscy są gotowi, to otwieram 35. sesję Rady Gminy Studzienice. <clears throat> Zwracam się do wszystkich osób, które śledzą obrady sesji za pośrednictwem transmisji obrad w BIP Gminy Studzienice, a chciałby poruszyć jakieś sprawy o ich przekazywanie radnym lub bezpośrednio pracownikom Urzędu Gminy. Witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Wójta Bogdana Rysia. Proszę Państwa, stwierdzam, że na ustawowy skład 14 radnych obecnych na sesji jest 14 radnych, w związku z czym obrady sesji są prawomocne. Przedstawię teraz porządek obrad, który jest stosunkowo króciutki. To jest tak: składanie na piśmie interpelacji, zapytań radnych do przewodniczącego Rady Gminy, podjęcie uchwał w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2022 rok, podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Studzienice na lata 2022-2033, sprawy bieżące i zakończenie obrad. Czy są propozycje zmiany w porządku obrad, proszę Państwa? Jeśli nie, to przechodzimy do kolejnego punktu, czyli składanie na piśmie interpelacji i zapytań radnych do przewodniczącego Rady Gminy. Jeśli są takie interpelacje, zapytania, to proszę o ich pisemne złożenie w tej chwili. Nie widzę, to przechodzimy do kolejnego punktu. To jest podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Proszę pana wójta.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Nie mieliśmy komisji, tak jak przed każdą radą wcześniejszą, ale w związku z sytuacją pilności dzisiejszej sesji, bo na takim trybie, można powiedzieć, była zwołana, w związku z otrzymaniem środków w wysokości, która jest wykazana właśnie w dokonanej uchwale, jeżeli chodzi o dodatek węglowy. W związku z tym to jest główny powód dzięki któremu się spotykamy dzisiaj właśnie, podejmując przez Państwa uchwałę w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na rok 2022, żeby móc po podjęciu uchwały środki zaklasyfikować w odpowiednim paragrafie budżetowym i później oczywiście wypłacać te środki mieszkańcom jako dodatek węglowy, bo takie akurat to są środki w wysokości ponad 220 tysięcy, ale tu akurat szczegóły za chwilę przedstawię Państwu. Też korzystając z tej sposobności, pewne rzeczy od razu w budżecie, bo wiecie Państwo, że ostatnia sesja w tym roku jako sesja budżetowa będzie odbywała się 14 grudnia. To też pewne rzeczy właśnie tutaj też przy zmianie w budżecie dopisaliśmy, o których oczywiście też powiem, referując tą uchwałę zmieniającą budżet gminy na bieżący jeszcze rok. Szanowni Państwo, w uzasadnieniu do uchwały zwiększa się dochody bieżące w dziale 758 o kwotę 13 723 zł. To są środki, które są środkami otrzymanymi w ramach Funduszu Pomocy Obywatelom Ukrainy, jeżeli chodzi o zakwaterowanie i wyżywienie. To są te środki, które po prostu my jako gmina wypłacamy w związku z tym, że osoby przebywają u naszych mieszkańców w budynkach, w domach pod adresem i w związku z tym te środki należą po prostu później na podstawie wniosku oczywiście są dla tych osób, które te osoby z niepełnosprawnością wypłacane. W dziale 853 o kwotę 228 tysięcy złotych z tytułu środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID na dodatki węglowe. I to jest właśnie ta kwota, o której tutaj mówiłem na wstępie, jako główny powód naszego spotkania z tytułu dodatku węglowego. Zasada jest taka, że środki trafiają z Urzędu Wojewódzkiego na konto naszej gminy. Te środki wpłynęły w piątek o godzinie 15 w ubiegłym tygodniu, dlatego żeby móc jakby uelastycznić temat możliwości wypłacania, wprowadzamy to do budżetu i w dniu jutrzejszym mogą one trafiać na konta osób, które po prostu te wnioski o dodatek węglowy składały. Tak samo one się pojawiają tutaj po stronie zwiększenia dochodów i też wydatków bieżących, które teraz będę omawiał. Zwiększa się wydatki bieżące. W dziale 010 o kwotę 80 tysięcy złotych. Tu jest kwestia zakupu energii w przypadku wodociągów i hydroforni. I w rozdziale następnym kwotę 100 tysięcy zakup energii do oczyszczalni ścieków. Dlaczego taka kwota i dlaczego w tym miejscu? Otóż, Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, mamy ostatni miesiąc roku, jest grudzień. Faktury Za urządzenia elektryczne klasyfikowane właśnie, czy też w ramach obsługi wodociągów, czy też oczyszczanie ścieków otrzymujemy jeszcze i będziemy otrzymywali. No i powiem szczerze, te faktury są przerażające, jeżeli chodzi o kwoty, na które one opiewają. Dlatego nie możemy sobie pozwolić na sytuację taką, żeby nie było dyscypliny finansów publicznych. W związku z tym te kwoty tu wprowadzamy. Może nie będą one potrzebne do wykorzystania, to wtedy właśnie tych środków nie wydamy. Chociażby podam Państwu przykład właśnie ostatni, jak przeanalizowałem ceny w relacji ceny jednostkowej, która jeszcze w sierpniu, w ostatniej fakturze była za 1 kWh i mówię teraz za zużycie, nie mówię o przesyle, cena w energii szczytowej, cena jednostkowa 2,89. Teraz po obecnej cenie, a 2,89. A jeszcze na fakturze wrześniowej, przepraszam, sierpniowej, też za zużycie, cena jednostkowa 0,66. Także tutaj widzicie Państwo, co się dzieje. Znaczy, no, pocieszające jest to, że złożyliśmy oświadczenie, które musieliśmy złożyć do końca listopada na tą cenę gwarantowaną za energię, która jest określona dla jednostek samorządu w wysokości 785 zł za megawattogodzinę, czyli tutaj będzie w przeliczeniu na kilowatogodzinę 0,78. Także to też będzie z możliwością refundacji, jeżeli złożyliśmy do końca listopada, złożyliśmy to oświadczenie, z możliwością refundacji od maja. Także tutaj całe szczęście, że praktycznie będzie to dopnięte, właściwie te kwoty nam będą zrefundowane. Ale dzisiaj zasada jest taka, że aby reklamować sytuację, a też trzy faktury reklamowaliśmy dla Państwa wiedzy, ale żeby je reklamować, to musimy wcześniej fakturę zapłacić i później reklamować, żeby nie było cen. I tak też uczyniliśmy. Dlatego te środki też tutaj są nam dzisiaj potrzebne, żeby nie było takiej sytuacji. I dalej idąc, jeżeli jesteśmy przy energii, to w innym dziale, bo oczywiście ona jest przepisana do różnych akurat tutaj instytucji, różnych działów. W dziale 700 to jest zakup energii o kwotę 20 tysięcy, to jest w przypadku budynków komunalnych, tam zużycie energii, w strażach, w obiektach gminnych, generalnie po obiektach, bo to jest inny dział. W dziale 750 <clears throat> zwiększamy o kwotę 50 tysięcy złotych na zakup peletu. Na dzisiaj, Szanowni Państwo, my mamy zakupiony pelet, który nam do końca roku wystarczy, ale chcemy w ramach środków posiadanych jakby zabezpieczyć się jeszcze na sezon grzewczy, na styczeń, na luty. Ja powiem Państwu szczerze, dla Waszej wiedzy i cen, wiecie zresztą w jakich cenach pelet i węgiel jakby funkcjonuje, w jakiej cenie to jest, to my miesięcznie w urzędzie samym, gdzie urząd opalamy, plus opalamy oczywiście też budynek remizy, czyli remizę na dole plus mieszkania u góry. My miesięcznie zużywamy około ponad 20 tysięcy 20 tysięcy, powtórzę to, złotych za pelet, który po prostu kupujemy, żeby ogrzać budynek urzędu, GOPS, USC lub budynek remizy. Także można sobie też wyobrazić, jaki to jest po prostu koszt. Przy tych cenach dzisiejszych oczywiście, nie? Liczymy miesięcznie. W sezonie grzewczym oczywiście, nie? Bo teraz sezon grzewczy mamy. Dalej w dziale 754 o kwotę 10 tysięcy złotych. Tutaj jest na zakup materiałów. Generalnie to są kwestie bezpieczeństwa i ochrony przeciwpożarowej. Tu można powiedzieć, to jest generalnie na paliwo dla jednostek OSP funkcjonujących na terenie naszej gminy. Jeszcze końcówka roku w związku z udziałem w akcji i innych działaniach strażaków, nie tylko samochodów, ale też wszystkich urządzeń, które są oczywiście napędzane albo ropą, albo etyliną. W dziale 852 o kwotę 13 723 na świadczenia związane z pomocą obywatelom Ukrainy, tak jak już mówiłem wcześniej, to są te dodatki wypłacane na zagospodarowanie wyżywienie. Tutaj wcześniej mówiłem po stronie zwiększenia dochodów bieżących, a tutaj po stronie wydatków bieżących. W dziale 853 również mówiłem po stronie dochodów, tutaj po stronie wydatków kwota 228 tysięcy na świadczenia, wynagrodzenia i pochodne oraz zakup materiałów i usług związanych z dodatkiem węglowym. To co też mówiłem po stronie dochodowej, to jest po stronie wydatkowej. I ostatni dział, jeżeli chodzi o zmiany w budżecie, dział 900, kwota 30 tysięcy złotych na zakup energii. Tu akurat mamy sytuację związaną z oświetleniem ulicznym na terenie naszej gminy. Także tyle, Szanowni Państwo, co do zmian, zwiększenia dochodów i zwiększenia wydatków bieżących. Jeżeli Państwo macie do tych punktów czy do tych kwot pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję panu wójtowi. Czy macie państwo jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, <clears throat> to zarządzam głosowanie nad projektem uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2022 rok. Proszę podnieść rękę i nacisnąć odpowiedni przycisk. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, zakończam głosowanie. Stwierdzam, że obecnych na sali jest 14 radnych, głosowało 14 radnych. Za przyjęciem uchwały 14, wstrzymujących się 0, przeciwnych 0. W związku z tym uchwała w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2022 rok została przyjęta. No następny punkt to konsekwencja tego poprzedniego, czyli podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Studzienice na lata 2033. Poproszę pana wójta ponownie.
Szanowni Państwo, no, rzeczywiście, tak jak Pan Przewodniczący zauważył, każda zmiana w uchwale budżetowej też niesie za sobą zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Tutaj tak podobnie się też dzieje. Tutaj akurat jest to na lata 2022-2033. I tak tylko reasumując kwestię finansową, to ta kwestia zmiany w budżecie, którą Państwo przed chwilą przegłosowaliście, uchwaliliście, skutkuje zwiększeniem dochodów bieżących w ogólnej kwocie. Ja mówiłem o tych szczegółach, ale tu mówiłem ogólną kwotę 443 183 zł i zwiększa wydatki bieżące o kwotę 719 904 zł, jeżeli chodzi o WPF na lata 2022-2033. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi. Macie państwo jakieś pytania w związku z tym punktem? Jeśli nie ma, to zarządzam głosowanie <clears throat> nad projektem uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminie Studzienice na lata 2022-2033. Proszę podnieść rękę i nacisnąć odpowiedni przycisk. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zakończam głosowanie. Stwierdzam, że obecnych na sali jest 14 radnych, głosowało 14. Za przyjęciem uchwały 17, przeciwnych 0, wstrzymujących się 0. W związku z tym uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Studzienice na lata 2022-2033 została przyjęta. No, skończyliśmy ten krótki blok uchwał. Proszę Państwa, sprawy bieżące, wolne wnioski, informacje, Mistrzostwa Świata i tak dalej. No to oczywiście żart, ale Panie Wójcie, proszę bardzo.
Znaczy, ja tylko bym chciał Państwu słownie, naprawdę bardzo króciutko, bo sesja ostatnia była niedawno, następna będzie też za chwilę. W związku z tym, że Państwo dzisiaj podejmowaliście uchwałę za zwiększeniem, za przesunięciem tych środków właśnie konkretnie w tej wysokości 228 tysięcy, jeżeli chodzi o dodatek węglowy, dzięki któremu się tu spotykamy dzisiaj. W związku z tym z dodatkami kilka informacji chciałbym Państwu przekazać właśnie, jaka jest liczba wniosków złożonych w dodatku węglowym i też pozostałych dodatkach, żebyście Państwo mieli ogląd, jak to u nas wygląda. Tutaj taką bazę roboczą mam przygotowaną przez kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale do sedna. Liczba wniosków, które są złożone, jeżeli chodzi o dodatek węglowy, globalnie 352 wnioski, przyznanych 245 takich do wypłaty, wypłaconych 174 na kwotę 522 tysiące złotych. Mówię teraz o samych dodatkach węglowych. Ale w tych ilości wniosków plus w tej kwocie nie ma tej kwoty, którą Państwo dzisiaj akurat podejmowali, to jest dla osób, które po prostu złożyły wnioski i dla nich będzie dopiero to wypłacone po zaksięgowaniu tych pieniędzy na odpowiednim paragrafie. Jeżeli chodzi o drewno, liczba wniosków złożonych 477, wypłaconych 361 na kwotę 361 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o pelet, liczba wniosków złożonych 132 wnioski, wypłacone 114 na kwotę 342 tysiące złotych. Jeżeli chodzi o gaz, też tutaj akurat obejmuje dopłatę, wniosków złożonych 15, wypłaconych 8 na kwotę 4600. Olej opałowy, liczba wniosków 11, wypłaconych 9 na kwotę 18 tysięcy złotych. Łącznie razem wniosków złożonych na te wszystkie dodatki węglowy, na drewno, na pelet, na gaz, na olej opałowy 987, wypłaconych sztukowo, ilościowo 737 na kwotę 1 427 000 złotych. I teraz pytałem się też dzisiaj kierownika GOPS-u, żebyśmy też mieli tą informację, tą wiedzę na podstawie składanego zapotrzebowania, bo to tak się dzieje, że kierownik zapotrzebowuje środki na podstawie wniosków złożonych na te poszczególne dodatki. Bym powiedział, że peletowy i te na drewno i na pozostałe są na bieżąco wypłacane i generalnie środków praktycznie do tej pory starczało, ale tutaj jeszcze wychodzi nam z tych wniosków, które są złożone, o których mówiłem tutaj, a te, które są wypłacone, są pewne różnice, także tak licząc ogólnie kwotowo jeszcze nam będzie brakowało 30 tysięcy na wypłatę dodatków węglowych do końca roku na podstawie tych złożonych i około 50 tysięcy złotych na pozostałe dodatki. No i też w związku z tym na tą ilość, na tą kwotę, bo wnioski są złożone, tylko dyrektor, znaczy kierownik GOPS-u sobie składa zapotrzebowanie w dniu jutrzejszym. No i też liczymy na to, że te środki wpłyną do nas jeszcze przed sesją tą 14, żebyśmy mogli je już uwzględnić właśnie w budżecie, żeby one już mogły być wypłacane i żeby się zamknęło tą kwestię do końca roku. Także to taka informacja tutaj z tym tematem, tematycznie. Jeżeli macie jeszcze ewentualnie pytania do tego zakresu, czy jakieś może inne, to bardzo proszę.
Dziękuję panu wójtowi. Czy macie państwo jeszcze jakieś pytania? Tak na szybkiego. Nie wiem, czy zamykać tę sesję, czy nie. Dobrze, proszę państwa, jeżeli nie ma pytań, to zamykam obrady 35. sesji Rady Gminy Studzienice. Dziękuję Państwu.
Podobnie.
To było w Pendolino to może.
Słuchajcie.